Hej, witajcie w drugiej części aktualizacji roślinnej. Więc pierwszą rośliną jest miks Philodendrona Brasila ze skandensem. Ja taki miks zakupiłam, zorientowałam się dopiero po jakimś czasie, jak ta a, sadzonka skandensa się wydłużyła i zaczynały się, zaczęły się wychylać liście całe zielone. Myślałam pierw, że może po prostu on stracił wybarwienie, ale wydaje mi się, że po prostu taki miks mi zafundowali w sklepie. Nie zwróciłam uwagi, nie szkodzi. A tutaj mamy już Brazila i ten Brazil całkiem fajnie przyrósł, wydłużył się. Jest taki fajny, gęsty. Zastanawiam się, bo on stoi właśnie w takiej klatce na ptaszki, czy <laughs> klatce na ptaszki, no w takim czymś. I zastanawiam się, czy po prostu nie zamknąć mu tego i nie dać mu szansy, żeby się wił po tej klatce. A obok stoi filodendron micans, no i micans jest boski, jemu zima nie przeszkadza, on sobie cały czas fajnie przyrasta. Te mniejsze listki tutaj, które widzicie, to jest sadzonka, którą sama mu przycięłam od tej rośliny matecznej, ukorzeniłam, no i dodałam. I widać, że te listki są zdecydowanie mniejsze niż przy tej roślinie matecznej, no ale nie szkodzi. Tutaj jest jeszcze taki drugi kawałek, który też właśnie mu dodałam. Ostatnio również go przycięłam, bo ktoś się zapytał, czy nie mam szczepki, więc ucięłam, mimo że zima stoi sobie w witrynce i muszę zerknąć, czy już wypuszczam jakieś korzonki, czy nie. Mimo tego, że ja go nawet przycięłam jakieś dwa tygodnie czy trzy tygodnie temu, o, tu już się pojawiają pierwsze odnóżki, czyli znowu będzie coś bokiem szło nowego. Więc on jest bardzo fajny, bardzo fajna roślina, całkiem zdrowa. No i te piękne karmelowe listki, takie dosyć ciemnozielone, nie wiem, ale są bardzo ładne. Obok stoi asparagus. No i asparagus ma się całkiem nieźle. No tyle, że tutaj jakiś kawałeczek zarzucił, ale ogólnie on się całkiem fajnie rozrasta. On jest w ogóle kupiony w mini doniczce. Ja z części, część z tej rośliny użyłam do lasu w słoju i ta resztka, która mi została, to naprawdę były takie dwa malutkie czy trzy malutkie kawałki, fajnie się same rozrosły, no i on fajnie wygląda. Więc zdobi fajnie tą ścianę, uważam, że to bardzo fajna roślina jest, ale już się chyba powtarzam, kiedyś już tak mówiłam. To był mój niecierpiek papuzi, no i niestety on nie zniósł zbyt dobrze zimy, zapomniałam chyba o nim i po prostu on był w małej donicy, ja go przesuszyłam, a potem go przelałam. Tak, cudny. Każdemu się zdarza. A tutaj stoi Syngonium Neon Robusta, no i ono sobie bardzo fajnie <laughs> radzi.
Tam w środku to po prostu burza nowych liści jest, <laughs> co chwilę coś wypuszcza. No i te starsze liście są bardzo fajne, bo one nie są tak do końca różowe, robią się takie fajno, fajne zielono-pastolowo-różowe, bardzo ładnie wygląda. Tylko zrobiła się strasznie wielka, naprawdę ona tu zajmuje prawie jedną trzecią tą pół, tej półki, więc zastanawiam się, czy gdzieś jej nie przenieść, tylko jeszcze nie wiem w które miejsce, bo naprawdę zajmuje dużą ilość na tej półce miejsca. Ale liście ma bardzo ładne. Obok stoi platycerum i to są łosie rogi. One wypuściły swój pierwszy liść płony. Ja nie wiem, czy będzie to tam widać, a jest taki kawałeczek. No i ten liść płony widać, że on się powiększa, ale no nie wiem, czy wina to tak właśnie, że ten liść płony idzie, który jest tutaj, a straciła sporo tych listków. Sporo na wiosnę ich wypuściła po zakupie, a teraz sporo ich straciła. Trochę mnie to martwi, bo fajna roślina, a no, no trochę szkoda. <laughs> Ja kupiłam chyba za dwa czy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a w mini doniczce, a potem widziałam, że za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć można dużą roślinę kupić. No nic. Obok platycerum stoi begonia maculata, zakupiona w Biedronce. No i tu widać jakieś delikatne straty w liściach. Ten jest taki nieciekawy. <laughs> Ten jest najstarszy list, którym go przywiozłam, bo nawet to takie małe uszkodzenie, które pamiętam już od początku było. No troszeczkę, troszeczkę ucierpiała w sezonie zimowym, ale mimo wszystko, jak ją się przekręci, to tam w środku widać, że ona cały czas coś nowego wypuszcza. Tych liści ogólnie sporo przybyło. Tutaj w ogóle, ach, to jest ten nowy listek. Tu coś nowego wychodzi. No niestety <laughs> jeden listek, no młody i mimo wszystko już, no chyli się ku końcowi. Ale tam ze środka coś wychodzi, kolejny nowy listek, więc fajnie sobie tu radzi, nawet całkiem fajnie wygląda i zdrowo. Zobaczymy, jak będzie się miała dalej. Obok makulaty stoi dischidia. Kiedyś dostałam szczepki dwóch, dwóch różnych, ale że było ich tak mało, to stwierdziłam, że połączę je razem. I to jest Ioantha variegata i zielona. No to się prezentuje całkiem nieźle. Kiedyś mówiłam, że zaczyna się mm, <laughs> sama, no, puściła odnóżkę i ta odnóżka zaczyna sobie całkiem fajnie tutaj radzić, jest coraz dłuższa. Chociaż to nie jest jakiś demon wzrostu, no muszę powiedzieć, że to nie jest niestety demon wzrostu, ona rośnie powolutku. A tutaj jest krateczka z oplątwami, oplątwy sobie całkiem nieźle radzą. Właśnie dzisiaj były na namaczaniu. Tu jest oplątwa kaput meduza, więc tak się prezentuje, jeszcze żyje, jeszcze ma się całkiem nieźle. Obok stoi Sansevieria mini racket. No i ona jakiś czas temu wypuściła te dwa maluchy, no i te dwa maluchy w końcu zaczęły puszczać te konkretne liście, czyli właśnie te takie cylindryczne.
Ale nie rosną one zbyt szybko przez ten <laughs> sezon zimowy, no nie rosną. Ogólnie ona jest w mini doniczce, teraz tak sobie myślę, może na wiosnę ją przesadzę do ciut większej. Tutaj mamy peperomię watermelon. No i ona straciła ostatnio sporo liści. Teraz podczas sezonu zimowego wypuszcza takie mniejsze, no takie o, bardzo małolutkie są te listki, ale mimo wszystko ładne. Zobaczymy, jak będzie na latem, czy coś się zmieni, czy po prostu zamrze. Ale póki co, no nie widzę, żeby coś tragicznego się w środku działo. Cały czas wypuszcza listki, ale z tej niedostatecznej ilości światła widocznie, no są one dużo mniejsze. Tutaj jest ceropegia. Ona parę listków w środku zasuszyła. Tu widzę, że jeden jej zżółkł, ale o, właśnie go urwałam, ale on i tak już był żółty, to trudno. No, ona się ciągnie aż tam na sam dół, więc wygląda też bardzo fajnie, wydłuża się cały czas, rośnie. Co prawda listki niektóre ma super małe, niektóre są większe, ale cały czas rośnie. Cały czas. Dobra, nie chcę jej plątać, to schodzimy o półkę niżej. Półkę niżej stoi mój Njoy, no i on ma się całkiem nieźle. Te żółte listki są to jego najnowsze listki, które ostatnio wypuścił. Zaczyna się już tak fajnie przewieszać coraz niżej w dół. I to tak przewieszać z każdej strony, więc wygląda bardzo fajnie, zdrowo i ta wariegacja u niego też jest bardzo ładna. Takie ciapeczki ma. Ten kremowy kolor, on później się wybarwi na bardziej biały. On tak u mnie cały czas wypuszcza. To też kiedyś było kremowe, teraz się przebarwiło i już jest bardziej białe. Tutaj na dole mam jeszcze jedną oplątwę i ona ostatnio <laughs> ma żółty kolor. Nie umiera jeszcze, nie widać, żeby umierała, bo dzisiaj ją sprawdzałam, ale nabrała żółtej barwy. Tutaj jest Peperomia Rosso, no i ona całkiem nieźle sobie radzi. Ona ma, ona stoi w doniczce, gdzie połowa doniczki to keramzyt, a druga połowa to ziemia i chyba to jej dosyć służy. Może tu tego nie widać, ale w sumie ma fajny kolor, nawet w telefonie taki nie jest taki mocny buraczkowy, tylko taki jakby w róż szedł. No i cały czas coś nowego jej wychodzi. Ma się nieźle, ona też była kiedyś zakupiona w mini doniczce. No i tak ze mną jest, jest. Ostatnio zauważyłam, że któregoś dnia właśnie ją dosyć mocno podlałam i dlatego wylądowała w keramzycie, czyli większej ilości keramzytu w doniczce i w połowie ziemi. Tu jest moja Pilea Gracie, no i ona nie ma się najlepiej. Ona kwitła mi, jak ostatnim razem ją pokazywałam, dosyć intensywnie kwitła. Tak jak się na nią patrzy z przodu, no to nie jest tak tragicznie. Cały czas się sypie, ona się naprawdę mocno sypie. Jak tylko się potrząśnie, to no, cały czas coś nowego z niej spada.
Ale nie wygląda tak jak przy zakupie. Fajnie się wydłużyła, ale <laughs> po tym kwitnięciu naprawdę zaczęła mi się dosyć mocno sypać. Cały czas wychodzi jej coś nowego, ale mimo wszystko no, gubi strasznie dużo tych listków. No i nie wiem, czy za jakiś czas po prostu... No nie wiem, ciężko powiedzieć, o co chodzi. Wiecie, może po tym kwitnieniu ona się tak jakoś osłabiła. No trudno naprawdę mi powiedzieć. Tutaj jest peperomia schumi resd. No i ta peperomia radzi sobie też całkiem nieźle. Może nie ma jakichś super wielkich listków, ale zauważyłam, że tam w środku wychodzi cały czas dużo nowych listków. Więc cały czas coś tam wychodzi. Ja podlewam je <laughs> dosyć rzadko, bo tak jakoś raz na dwa tygodnie myślę, że tą półkę podlewam. Nie częściej. Sprawdzam dosyć często, czy nic po tych roślinkach nie chodzi i od razu jaka jest ziemia, czy jest naprawdę super sucha, aż prawie do samego końca sprawdzam, czy nie. No, ale wygląda fajnie. Ładny kolor wciąż ma, taki bordowy, buraczkowy bardziej. No co tu dużo o niej mówić. Jakieś straty w listkach są, no ale co? Kto ich nie ma teraz? Obok jest mój najnowszy zakup, czyli również oplątwa i ona ma bardzo fajny kolor. Zastanawiam się, czy go straci, czy nie. Mam nadzieję, że nie, bo naprawdę jest bardzo ładny ten kolor. Taki właśnie, jakby ją tak przyrównać do Schumiret, no ciekawie ona wygląda. Pierwszy raz tak, w takim kolorze widziałam, więc musiałam mieć. Obok stoi oplątwa w szkle. Ona miała dzieciaka, właśnie dzisiaj tego dzieciaka oddzieliłam od niej i będę obserwować, czy sobie da radę. Wydaje mi się, że on już był na tyle duży, że powinien sobie dać radę. Tutaj jest Euforbia. Fire Flame chyba jakoś tak się nazywała ta odmiana. No i <laughs> chyba muszę jej zafundować jakiegoś patyczka, bo bida taka się z niej zrobiła. Za bardzo nie chce rosnąć, bardziej stoi niż rośnie. Chyba jej fundnę jakiegoś patyczka od szaszłyka czy coś, żeby chociaż stała ładnie, bo tak to o. No. Mm, tak, tutaj mamy... Musiałam krzesło przesunąć. Tutaj mamy alokazję Poli. Ona stoi w zwykłym podłożu. No i chyba niezbyt jej to służy. Zastanawiam się właśnie, czy jej nie przesadzić do seramisu i nie zostawić jej tutaj. No, zarzucę końcówki, więc robią się takie nieciekawe gdzieniegdzie. A no, żadnych listków nie wypuszcza, po prostu stoi w miejscu. Z tyłu jest Dischidia watermelon. Ona ma bardzo fajny kolor liści. Jest bardzo podobna właśnie do Peperomii watermelon, bardzo ładnie wygląda. No i stoi. Coś mi się wydaje, że ostatnio gdzieś widziałam, że puszcza gdzieś, gdzieś w którymś miejscu coś nowego. Tylko teraz, o, tutaj chyba, nie, to jej kwiatek był. <laughs> Ona w ogóle zakwitła podczas rozmnażania, ale nie widzę nic nowego. Coś mi się wydaje, że coś widziałam, ale teraz nie jestem pewna, gdzie i w którym miejscu dokładnie. No trudno.
Tu stoi hoya lisa. <laughs> No i ona tak stoi, jak ją dostałam, tak stoi, nic nowego nie wychodzi. Podobno hoya lisa nie jest najłatwiejszą w uprawie. No ja jej nie ruszam, zostawiam ją do sezonu letniego, aż się naprawdę zrobi ciepło i coś się zmieni. Tu z tyłu mam małą sansewerię i to jest Sansevieria Starfish. No i nie chcę rosnąć. Nie chcę rosnąć w ogóle, sezon zimowy w ogóle. I nie wiem czemu, ale ja ją gdzieś upchnęłam z tyłu i nawet hmm, zamiast gdzieś z przodu ją wepchnąć, to ją wepchnęłam z tyłu, gdzie ma zupełnie ciemno, ale wygląda bardzo ładnie. No tyle, że stała gdzieś z tyłu biedna i o. Tu mamy kukulatę. Kukulata ma się całkiem nieźle, z nią się nic nie dzieje, straciła chyba tylko jeden czy dwa listki. Też jej nie wyrosły żadne nowe póki co, ale wygląda ładnie i zdrowo, zielono. Więc zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijać. Będę obserwować sytuację. Tu jest moje mango alużon, Syngonium mango alużon. No i ono co chwilę puszcza mi jakieś listki, ale mniejsze. I cały czas jestem przy trzech listkach. Widzicie, ten już zarzuca, bo wychodzi nowy. No nie wiem, <laughs> nie wiem, tak trzymam ją, bo trzymam. Nie chcę jej dosadzić do innego syngonium, bo pewnie bym o niej zapomniała i pewnie zapomniałabym ją też podlać przy okazji. A ona potrzebuje częstszego podlewania niż na przykład to duże. No tak stoi, bo stoi, ale ja wiem, czy coś z niej jeszcze będzie. No nie jestem pewna. Tu mamy Senecio hereianusa. I on ostatnio niektóre kulki właśnie mi zasuszył. Co prawda, muszę to przesunąć, żeby Wam pokazać. Wydłużył się niesamowicie, jest super długaśny. <laughs> Ciągnie te listki swoje, tu nawet coś nowego wypuszcza, ale niektóre właśnie z listków mi zasuszył. Tu cała gałązka w ogóle jest takich sucharków. Tu też. Nie chcę tego odrywać na siłę, no bo to jest takie... Poczekam, aż samo odpadnie. Nie chciałabym uszkodzić tej rośliny. Wydaje mi się, że jej by się to jeszcze nie przysłużyło. Do tego moje takie szarpanie. Myślę, że za jakiś czas one same od, odpadną i może na wiosnę coś z tych właśnie, o, to już na przykład samo odpada, a tak niektóre stoją cały czas i nie chcą, nie chcę ich urywać, nie będę tej rośliny męczyć. No, tak się prezentuje bidaczka, ale za to fajnie się wydłuża cały czas. Tu mam jeszcze, stoi docelowo Syngonium Red Spot. Ono miało dwa liście, straciło jednego <laughs> listka, ale ten czubek, który tutaj, ten liść, który wychodził, właśnie się powiększa, więc może za jakiś czas, o, No, no, może za jakiś czas coś z niego wyjdzie i spokojnie sobie wypuści. Tu jest kolejna oplątwa, bardzo fajna, taka fryzurkowata. Nie wiem, czy kiedyś w podstawówce robiliście takie ziemniaki z... Ziemniak to chyba była pończocha. Tam się trociny chyba wsypywało i na górę tych trocin, czy na sam spód właśnie um, trawę i wyrastała właśnie taka fryzurka. To właśnie z tym mi się kojarzy ta czuprynka. E, tu jest stalepia i ona cały czas powiększa te swoje właśnie dwa, dwie odnóżki, które wypuściła, więc bardzo fajnie wygląda. No, tu jest to najnowsze anturium, ja mu odcięłam te kwiaty, bo jeden był już żółty, ale te liście ma piękne i ogromne. Jak patrzcie, przyłożę rękę, to ten liść, no jest ogromniasty. Nawet zakrywa prawie całą moją rękę, więc jest piękny, ma pięć czy sześć listków, tam jeszcze z tyłu jest taki malutki, bardzo ładnie wygląda. Mam nadzieję, że już tak pozostanie i że jakoś się ze sobą dogadamy. A tu na dole stoi, uj, jaki tam jest. O, chuchnę, to nie będzie tak widać, dobra. Tu jest moja ceropegia variegata. No i ona się coraz fajniej wydłuża, ma coraz więcej tych listków, one są piękne, kolorowe. Tu w środku też bardzo <laughs> ładnie wygląda, coś się tam dzieje, widzę, że ten kawałeczek się dosyć powiększył. Sansevieria Fatty Boy. I tu ze środka widać, że chyba będzie właśnie szedł ten liść właściwy, czyli ten taki grubaśny. Już się nie mogę doczekać, czy faktycznie tak będzie wyglądać. Tu jest kolejna euforbia. Zapomniałam jej nazwy, to jest chyba platy, platyklada, tak mi się wydaje. Platyclada, jakoś tak. No i ona ma się całkiem nieźle. Po prostu stoi <laughs> bez zmian, ma się nieźle, nie umiera, nie, nie jakoś nie wypuszcza zbytnio nowych liści, ale no co zrobić. Na dole są dwie hoje. Hoya Crimson Princess i ona chyba w tym miejscu ma się bardzo dobrze. Co chwilę coś nowego wypuszcza, coś wydłuża. O, tu widać, że to jest dosyć świeży listek, bo on jeszcze, jeszcze jest taki różowawy i tam na górze wypuścił ostatnio taki pędzik, no i na nim idą kolejne nowe liście. Obok stoi hoya Crimson Queen i ona również ma się całkiem nieźle. Wypuściła ostatnio tutaj nowe dwa liście. A tutaj też wypuściła nowy listek, tu wypuściła nowy listek. Co prawda nie idą one u mnie w taką straszną biel, czyli nie są całe białe, ale mają się całkiem nieźle i wyglądają fajnie i zdrowo. No dobra, to przeniesiemy się od razu kawałeczek niżej, gdzie stoi moja aglaonema, która straciła już jednego liścia. Wygląda wciąż bardzo pięknie i zastanawiam się, czy nie kupić sobie jeszcze jednej. Chociaż wydaje mi się, że w tym miejscu, o, to jest kolejny liść, który pójdzie na pewno na straty.
Ten też jest taki trochę pogięty, ale ona co chwilę wypuszcza coś nowego. Cały czas rośnie. Wyszło jej tu sporo liści już u mnie. Wygląda <laughs> bardzo ładnie, kolorowo, w kropeczki, różowo, biało, zielonkawe. To jest odmiana Brightness Queen, bardzo ładna. Obok stoi Epipremnum karstynianu. No, wypuściło sobie tutaj jednego listka. Tutaj widzę, że kawałeczek się zażółcił, ale podobno te epipremnum właśnie mają takie, że nawet jak im jest dobrze, czasem zarzucają jakieś listki, tak słyszałam, więc nie wiem, czy to prawda. Zastanawiam się nad tym, czy tak faktycznie jest. O, tu widzę, że tu jest jeszcze jeden taki listek, który pewnie odrzuci za jakiś czas. Ogólnie nie rośnie jakoś super szybko. Hm. To wypuścia ostatnio nowego liścia. No nie rośnie za szybko. No nie rośnie, ale jest bardzo ładna. Takie ma fajne, karbowane te liście. Bardzo dobrze wygląda. I przechodzimy już do ostatniej rośliny, którą jest mm, Philodendron gloriosum. To jest najnowszy liść, który się rozwinął. Ona przyszła już tak w pół rozwiniętym, więc on już się do końca rozwinął. Mm, no i tutaj się właśnie odbywa gutacja. Musiałam ją ostatnio podlać na przędziorka, podlać, spryskać na przędziorka, przy okazji ją trochę podlałam. Mam nadzieję, że jej to za bardzo nie zaszkodzi, bo no chodziło coś po niej, <laughs> no chodził po niej przędziorek, trochę się wystraszyłam i no i od razu ją podlałam, wszystkie rośliny spryskałam. Tu idzie nowy liść, więc zobaczymy. Póki co nic jej nie było, wygląda bardzo fajnie, zdrowo i mam nadzieję, że pozbyłam się tego przędziorka. To już był jej drugi oprysk, tym razem zdecydowałam się jeszcze, żeby ją podlać. No i to by były chyba już wszystkie rośliny w tym pokoju, które Wam dzisiaj pokażę. Więcej już ich tu nie ma, więc ja się z Wami żegnam i do następnego filmu. Pa!